Dzień dobry, przed mikrofonem Jakub Rożek, podcast Radio Sport na antenie Radia Kielce. Dziś będzie o bardzo nietypowej dyscyplinie sportu, której w regionie świętokrzyskim no raczej uprawiać nie można. A dlaczego? O tym zaraz porozmawiamy. Moim i Państwa gościem dziś kielczanin Paweł Rak, biznesmen, właściciel firmy motoryzacyjnej MotoArt, a z zamiłowania kitesurfer. Dzień dobry, panie Pawle.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
No właśnie, w regionie świętokrzyskim chyba nie próbował pan kitesurfingu, bo no raczej niewykonalne na naszych zbiornikach wodnych.
Otóż w rejonie świętokrzyskim uprawiałem sporty związane z latawcami. Jestem, można powiedzieć, absolutnym świrem, jeżeli chodzi o tę dyscyplinę sportową. I mimo że trudno o y, takie pływanie, to może nie w samym rejonie świętokrzyskim, ale zdarzało mi się już pływać na zbiorniku na jeziorze Tarnobrzeskim, tutaj w okolicy, ale również uprawiam w zimę pewną odmianę tego sportu, a mianowicie na pobliskich tutaj naszych płaskowyżach w zimę przy użyciu latawca zdarza mi się jeździć na nartach lub na snowboardzie, gdzie jestem ciągnięty właśnie przez, przez latawiec. Także może samego kitesurfingu tak dużo nie, ale jednak tutaj jestem ewidentnie uzależniony od wiatru, codziennie śledzę, jak te fronty się układają. No może nie jest to szczególnie dla początkujących riderów coś, coś zalecanego, ale kto chce, to może, ale nie chciałbym tego popularyzować. Tak najlepiej kitesurfing uprawiać na morzu, na oceanie, gdzie te wiatry są stabilne, gdzie nie ma przeszkód terenowych w postaci gór, drzew i zachowanie latawca jest bardziej przewidywalne.
Jak to się zaczęło, panie Pawle? Jak stał się pan riderem?
Kitesurferem stałem się w ten sposób, że mój przyjaciel mieszkający w Wielkiej Brytanii, to był rok gdzieś około dwa tysiące piąty, dwa tysiące szósty,
Czyli prawie dwadzieścia lat.
czyli prawie dwadzieścia lat. Był to okres, kiedy pojawiały się fajne oferty tanich linii lotniczych. Odwiedzałem Bartka na weekend, czasami przedłużony weekend. I tam odwiedziłem kiedyś taki festiwal latawcowy, Wallop Kite Festival. Tam byli ludzie, rajderzy, którzy używali latawców do poruszania się nie po wodzie, ale po plaży. Jeździli na takich trzykołowych wózkach, buggy, które były właśnie napędzane latawcami, albo jeździli na mountain boardach, czyli czymś w rodzaju deskorolki z terenowymi kołami. I to było moje pierwsze zetknięcie się z power kitingiem, czyli z pojazdami napędzanymi siłą wiatru za pomocą sterowanego latawca. W następnych latach również, również wyjeżdżając do Anglii zacząłem próbować właśnie pływania w morzu. No i później na polskim wybrzeżu, bo Półwysep Helski jest wspaniałą lokalizacją do uprawiania tego sportu, ponieważ, jak to się mówi, obsługuje każdy kierunek wiatru.
Bo żeby bezpiecznie pływać na kitesurfingu, należy wychodzić wtedy, kiedy wieją wiatry, chociaż częściowo wiejące w kierunku brzegu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zdarzy się coś przykrego na wodzie, to używając latawca jako tratwy, bo latawiec składa się z elementów pompowanych i te elementy pompowane unoszą się na wodzie i w razie jakichś problemów można to wszystko zwinąć i dopłynąć na latawcu do brzegu, będąc popychanym wiatrem.
Wiem, że nie tylko Półwysep Helski, wiem, że nie tylko Zatoka, nie tylko Bałtyk, ale latał pan już w różnych miejscach w Europie i na świecie.
Tak, do najlepszych miejsc należą spoty na południu Europy, czyli południe Hiszpanii, Tarifa. Tam te wiatry wieją przez większą część roku z dostateczną siłą. Również opuszczając nasz kontynent, ja tam osobiście nie byłem, ale Cape Town, czyli po polsku Kapsztad, to również bardzo, bardzo dobra lokalizacja, jak również Brazylia. Tam również są świetne warunki do uprawiania tego sportu. Jednak kto chce, ten może i jeżeli tych środków na wyjazdy jest troszkę mniej, to można również znaleźć miejsca nieco bliżej nas, które, które są świetne do uprawiania tej dyscypliny.
Czy jest to bezpieczny sport? Jakie są te najważniejsze zasady bezpieczeństwa kitesurfingu?
Kitesurfing jest postrzegany jako sport ekstremalny, ale jak w większości przypadków przy zachowaniu odpowiednich procedur jest to sport bezpieczny. Dlatego tutaj chciałem gorąco apelować, żeby nie zaczynać kitesurfingu na własną rękę. Kilka godzin szkolenia pod okiem doświadczonego instruktora to rzecz absolutnie podstawowa, jeżeli chcemy zacząć przygodę z kitesurfingiem. Latawiec potrafi generować bardzo duże moce, które są przenoszone za pośrednictwem wytrzymałych linek i nieumiejętne obchodzenie się z tym sprzętem może spowodować poważne obrażenia. Latawiec może nas mocno pociągnąć, te linki mogą uszkodzić osoby znajdujące się wokół nas. Także odpowiedź jest taka, tak, kitesurfing jest sportem bezpiecznym pod warunkiem zachowywania się i postępowania zgodnie z procedurami, których najlepiej nauczymy się na kursie kitesurfingu.
Adrenalina zapewne ogromna, a jakie prędkości generuje to skrzydło? To rzeczywiście czuje się tę prędkość? To się bardziej pływa, czy bardziej leci?
Ja bym określił, że to się bardziej ślizga po wodzie. Jest kilka odmian kitesurfingu, czyli są osoby, które rozwijają swoje umiejętności freeridingu i skupiają się na robieniu różnych trików. Jest grupa kitesurferów, dla której najistotniejsze są wysokie skoki. Wtedy należy umiejętnie wylądować na wodzie, tak żeby nie wydarzyła nam się krzywda.
Jeżeli chodzi o prędkości, no to zapisy G P S moje oscylują tak wokół czterdziestu do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę i ja należę do kitesurferów, którzy lubią sobie po wodzie spokojnie cruisingować, tak jakby płynąć od jednego miejsca do drugiego. Można to robić szybciej, wolniej, dlatego że chciałem zwrócić uwagę osób, które jakby nie znają tego sportu, że jest duży stopień kontroli latawca, czaszy latawca, to co się z nim robi, to, to nie jest tak, że to jest jakiś żywioł nie do opanowania. Po pierwsze, dobieramy odpowiednio rozmiar latawca do aktualnie panujących warunków atmosferycznych. Generalnie im silniejszy wiatr, tym mniejsza powierzchnia latawca. Ale jeżeli chodzi o prędkości, to średnio jest około czterdziestu do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli ktoś chce, można pływać dużo wolniej. Niemniej jednak no, trzeba osiągnąć taką prędkość, żeby deska zaczęła się ślizgać po wodzie, ponieważ typowo dwukierunkowa deska służąca do pływania na kitesurfingu, tak zwany twin tip, to deska, która nie ma dostatecznej wyporności takiej, że możemy na niej stanąć bez użycia latawca. Ona po prostu zatonie. Należy osiągnąć pewną prędkość, tak żeby nastąpił ślizg pomiędzy powierzchnią deski a wodą.
No i pytanie, które zapewne zadawać sobie będą początkujący, jak ze sprzętem? Ile to kosztuje? Czy jest to drogi sport?
Pierwsze kroki w kitesurfingu gorąco zalecałbym w szkołach kitesurfingowych, które są wyposażone w większości przypadków w najświeższy sprzęt i tam w ramach lekcji dostajemy instruktora oraz kompletny sprzęt, często również z pianką izolującą nas od zimnej wody, kaskiem, cały zestaw potrzebny do uprawiania tego sportu. W moim przypadku ja zaczynałem i wiem, że większość kitesurferów tak właśnie zaczyna od kupienia pierwszego zestawu używanego. Tutaj bardzo często pojawia się pytanie o cenę. Przed chwilą sprawdziłem na najpopularniejszym marketplace'ie. Gotowy zestaw do kitesurfingu można kupić za około pięć tysięcy złotych. Należy jednak mieć świadomość, że jest to zestaw, który ma latawiec powiedzmy o powierzchni jedenastu do dwunastu metrów kwadratowych. Na takim latawcu będziemy pływali przy wietrze o prędkości od powiedzmy dwunastu do dwudziestu do dwudziestu dwóch węzłów. Jeżeli chcemy uprawiać kitesurfing w innych warunkach, potrzebujemy kolejnego latawca. Jeżeli, jeżeli chcemy uprawiać kitesurfing w silniejszych wiatrach, a nie mamy na to wpływu, więc musimy wyjeżdżając gdzieś być przygotowanym na różne prędkości wiatru, ja na ogół zabieram ze sobą od czterech do pięciu latawców.
Kiedyś rozmawialiśmy i powiedział pan, ile to ja już tego sprzętu nagubiłem w morzu.
W czasie, kiedy ja zaczynałem kitesurfing, system szkolenia, szkółek nie był tak rozwinięty jak współcześnie. Ja zaczynałem pływać i uczyłem się w taki sposób, w jaki bym obecnie gorąco odradzał.
<laughs> Organoleptycznie, często nie zachowując tych zasad bezpieczeństwa.
Organoleptycznie.
No i w mojej historii kitesurfingowej faktycznie już cztery razy mi się zdarzyło. Jedna z desek odpłynęła z Hiszpanii do Afryki, druga gdzieś tam ją zagubiłem na Morzu Bałtyckim, także tak, w swojej karierze zgubiłem cztery deski kitesurfingowe, które gdzieś sobie dryfują po morzach i oceanach. Obecnie dobrze przeprowadzone szkolenie, jedną z pierwszych umiejętności, którą początkujący kitesurfer musi posiąść, to tak zwany body dragging, czyli wykorzystywanie swojego ciała jako deski i dopłynięcie do zgubionej deski pod wiatr, czyli odpowiednio operujemy latawcem, naprężamy ciało i jesteśmy w stanie w wodzie poruszać się pod wiatr, tak żeby dopłynąć do tej deski. Oczywiście mogą zdarzyć się ekstremalne warunki, kiedy priorytetem jest nasze zdrowie i życie i nie ratujemy wtedy za wszelką cenę sprzętu, ale tutaj wracam do bezpieczeństwa i do tego, że jeżeli widzimy ciemne chmury, idzie jakiś niebezpieczny front burzowy, mimo tego, że wydaje się, że ten wiatr jest przyjemny, fajnie wieje, wtedy po prostu odpuszczamy, nie wychodzimy na wodę, dlatego że tak jak w górach, tak w warunkach nadmorskich czy na, na oceanie, te warunki atmosferyczne mogą zmienić się bardzo szybko w ciągu pół godziny.
Jak Państwo słyszeli, fantastyczna przygoda, świetna zabawa, sport ekstremalny za naprawdę niewielkie pieniądze. Dziękuję bardzo za wizytę, dziękuję bardzo za rozmowę. Paweł Rak, kitesurfer z Kielc, właściciel firmy MotoArt na co dzień i znajduje czas na to, żeby pojechać nad Bałtyk, bo najbliżej i pobawić się i z wodą, i z latawcem. Dużo frajdy życzę i dużo odkrywania kolejnych akwenów, gdzie można surfować.
Dziękuję uprzejmie i pozdrawiam wszystkich Kielczan.
Jakub Rożek, podcast Radiosport. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.